Cześć, witam Was na kanale Salar Fly Fishing. Dziś o bardzo ciekawym patencie ułatwiającym wszystkim koleżankom i kolegom, którzy mają problem z, z oczami, żeby trafić w oczko haczyka, zwłaszcza wiążąc małe muchy. Firma Smith Creek wyszła im naprzeciw. Ten patent to Fly Vue, czyli specjalny taki zestaw, jak widzicie, zapakowany w neoprenowy pokrowiec, który wyposażony jest w dużą lupę o trzykrotnym powiększeniu, ale do tego jeszcze mamy tutaj pudełko i w tym pudełku mamy dwie wkładki. Każda z wkładek mieści ponad sto dwadzieścia much, więc można tutaj ponad dwieście much zapakować. Całość jest bardzo lekka, bardzo kompaktowo zrobiona, a z neoprenowym paskiem takim na szyję tu mamy możliwość regulacji. Tu mamy jeszcze zaczep do podbieraka, czyli ubieram to sobie w ten sposób. Tam mogę zapiąć podbierak, więc już nie muszę brać kamizelki. Po bokach mam jeszcze możliwość dopięcia obcinaczki, kleszczy, jakiegoś floatanta. Mogę tu również dopiąć żyłki. No i co dalej? No i teraz jak potrzebuję założyć muchę, tutaj sobie szkiełko podnoszę, czy też przeglądam zawartość pudełka, wybieram muchę. No, patent naprawdę świetny. Yy, oczywiście ostrzegają, żeby tą lupę zawsze złożyć, bo można, yy, zostawiając na słońcu, <laughs> można gdzieś spowodować pożar. No jak z każdym szkłem powiększającym, trzeba być czujnym. Natomiast bardzo komfortowe, bardzo lekkie, wygodne do noszenia i tak jak wspomniałem, funkcjonalne nad wodą. Nie musimy mieć kamizelki, wystarczy nam Fly Vue, żeby komfortowo zawiązać muchę, pooglądać muchy, zrobić węzły, czy pooglądać jakieś wodne organizmy. Tutaj dzięki trzykrotnemu powiększeniu mamy naprawdę super rzecz, a zaraz opowiem Wam, jak to wszystko wygląda z bliska. Oczywiście dla pierwszej osoby, która zamówi Fly Vue w sklepie, w sklepie Salar dzisiaj, na hasło Creek piętnaście, wpisując Creek piętnaście w polu komentarza, dostaniecie piętnaście procent rabatu, w sensie pierwsza osoba. System Fly Vue od firmy Smith Creek Mamy całość w neoprenowym pokrowcu. Co w tym pokrowcu się znajduje? No mamy tutaj, jak widzicie, cały system. To niby jest pudełko, ale to nie jest tylko pudełko. Wieszamy to sobie na szyi w ten sposób, a tu mamy lupę, wielką lupę o trzykrotnym powiększeniu. Zobaczcie, jak ta muszka wygląda tu, a jak wygląda tu. Jeśli chcemy ją przywiązać, a nie zawsze dobrze widzimy, no to tutaj naprawdę możemy sobie sprawę ułatwić. Ale w tym zestawie mamy oczywiście pudełko i tutaj mamy dwie wkładki. Każda z tych wkładek mieści około stu dwudziestu much. Druga jest tutaj pod spodem, także możemy zapakować ponad dwieście much do tego pudełka. Całość jest niezwykle lekka. No i oczywiście zarówno na, do wyboru much też możemy sobie popatrzeć przez to szkło powiększające. Zamykamy jedno, zamykamy drugie, zamykamy lupkę. No, całość bardzo lekka, śmiało już możemy ruszać po kolejną rybę. Tutaj mamy oczywiście jeszcze na szybko możemy wpiąć sobie taką, taką patkę też nasze muszki, ich się tu mieści dziewięć, ale jeszcze dodatkowo tu jest powierzchnia magnetyczna, która tą naszą muszkę jest w stanie przytrzymać, żeby ułatwić nam zawiązanie. W związku z powyższym tu te muszki na magnesie też są zabezpieczone, a w ten sposób możemy je sobie też również w to nasze pudełko, w tą naszą piankę powpinać. Świetny patent prosto z Nowej Zelandii od firmy Smith Creek dla wszystkich kolegów i koleżanek, które no nie zawsze, nie zawsze dobrze widzą nad wodą, no to żeby sobie ułatwić zadanie z taką oto lupą jak najbardziej. Nawet do oglądania różnych organizmów wodnych to też na pewno łatwiej przez takie szkło powiększające przyjrzeć się, co tam pod tymi naszymi kamieniami czy na powierzchni wody płynie. Kapitalny patent. No, oczywiście trochę kosztuje, ale Za jakość warto zapłacić. Oczywiście tu z boku mamy jeszcze zaczepy. Możemy dopiąć obcinaczkę, kleszcze, e, czy nawet zasobnik z żyłkami. Całość bardzo kompaktowa, bardzo lekka. No jest to, jest to bardzo y, precyzyjnie wykonane. No i do transportu chowamy w neoprenowy pokrowiec, tak żeby tego szkła sobie nie porysować. Oczywiście w zestawie mamy też szmatkę do czyszczenia, także cały komplet śmiało można ruszać nad wodę.